Dzień dobry, witam państwa Kacwerkita. Dzisiaj po raz kolejny mam przyjemność rozmawiać z Bartoszem Malewskim, prezesem Stowarzyszenia Marcz Niepodległości. Witaj, Bartek. Dzień dobry, cześć. Bardzo mi miło, że kolejny raz mogę gościć w Nowym Ładzie. Cieszę się. A porozmawiamy o bulwersujących w ostatnich dniach doniesieniach o tym, że Marcz Niepodległości może. Być zagrożony przez, przez decyzje sądów, które od, o, odbierają Swarzyszeniu Marszałym Podległości prawo do organizowania wydarzenia cyklicznego. O to, o co w tym wszystkim chodzi i czy rzeczywiście może to być poważne zagrożenie dla organizacji największej manifestacji patriotycznej w Europie? O to zapytam. Właśnie kolega prezesa stowarzyszenia. O co właściwie chodzi z tym wydarzeniem cyklicznym? Dlaczego marcin niepodległości ubiega się o status wydarzenia cyklicznego i na jakiej podstawie, jakie to ma praktyczne znaczenie, że ma taki, że ma taki status? I dlaczego, dlaczego to budzi kontrowersję? Czy taki status może, czy nie może go, go mieć? No to bardzo szeroko skonstruowane pytanie, bo tutaj jest kilka wątków, ale postaram się w miarę, w miarę, w sposób uporządkowany odpowiedzieć na to pytanie. Pierwsza kwestia Marsz Niepodległości od roku 2017 jest czy był wydarzeniem. Cyklicznym. Cykliczność uzyskuje się na okres 3 lat. A więc w 2017 roku był pierwszy marsz jako marsz o charakterze cyklicznym. I w 2021 roku ten status ponownie uzyskaliśmy, aż do 2023 roku. Czyli do ostatniego marszu, marsz niepodległości, przychodził ulicami Warszawy jako zgromadzenie tak zwane cykliczne. To pozwala zagwarantować pewnego rodzaju pierwszeństwo przed wszystkimi pozostałymi, którzy chcieliby zarejestrować w tym miejscu, na tej trasie, jakieś zgromadzenie. To też pozwala wszystkim, tak organizatorom, jak i służbom, Państwowym odpowiednio się przygotować do takiego wydarzenia. No bo jeżeli mamy wydarzenie cykliczne, tak, z góry wiemy, że tego dnia o tej trasie e, będzie przychodził dany marsz to oczywiście dużo łatwiej na pewno służbom państwowym jest się przygotować do odpowiedniego zabezpieczenia takiego wydarzenia. a Marsz niepodległości maszeruje ulicami Warszawy od 2010 roku. Więc jest znany oczywiście ze swojej dużej frekwencji i szczególnego zainteresowania tak zwolenników jak i jak i oczywiście przeciwników, tak. To tutaj jest oczywiste, że Marsz Niepodległości ma swoich, ma swoich przeciwników. Zresztą ten spór o cykliczność Marszu też jest jednym z przejawów właśnie tego faktu, że Marsz Niepodległości. Ma swoich przeciwników. My wystąpiliśmy w 2023 roku już w grudniu z wnioskiem o zgodę na cykliczne organizowanie zgromadzeń na kolejne trzy lata do roku 2026. Taki wniosek składa się do wojewody. Dobrze wiemy, że Zmieniła się władza w Polsce. Wojewoda jest e, przedstawicielem rządu w terenie, więc, więc oczywiście wraz ze zmianami rządowymi zmienili się wojewodowie. E, I pan e, Frankowski, pan Wojewoda z nadania Donalda Tuska e, odmówił e, nadania e, statusu Zgromadzenia Cyklicznego na kolejne lata. E, tutaj Kwestią, w, w, którą wykorzystał wojewoda jest Zgromadzenie Publiczne Marsz Niepodległości z 2021 roku. Muszę przybliżyć niestety tą historię też dla pełnego zrozumienia. Dzisiejszego sporu. Otóż w 2021 roku, kiedy Marsz Niepodległości uzyskał zgodę na cykliczne organizowanie zgromadzeń, drugą już zgodę, odwołanie od tej zgody złożył prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski. Sąd Okręgowy do tego odwołania się przychylił i uchylił decyzję wojewody. Sąd apelacyjny również do tego odwołania się przychylił, podtrzymał postanowienie Sądu Okręgowego o uchyleniu decyzji wojewody. To się działo w październiku 2021 roku na przestrzeni kilku dni, dlatego że to jest taki proces 24 godzinny z 24-godzinnymi odstępami pomiędzy odwołaniem, pomiędzy decyzją odwołaniem, postanowieniem jednego sądu pierwszej instancji, postanowieniem sądu drugiej instancji. I wówczas to pozwoliło na organizację uroczystości państwowej przez urząd do spraw kombatantów i osób represjonowanych. Jeżeli ktoś uczestniczył w tamtym roku w marszu niepodległości albo uczestniczy w każdym marszu niepodległości to, to pewnie te historie pamięta. Uroczystości państwowe, uroczystości organizowane przez urząd do spraw kombatantów i osób represjonowanych polegały na złożeniu kwiatów w dwóch miejscach. To jest w miejscu przy Alejach Jerozolimskich 37, tam jest pomnik, oraz w Parku Skaryszewskim, przed popiersiem Ignacego Jana Paderewskiego. Natomiast analogicznie, znaczy do poprzednich lat odbywał się też Marsz Niepodległości, który też zaczynał się na Rondzie Dumowskiego. I przychodził tak jak w poprzednich latach, trasą kierując się przez most Poniatowskiego, pętlą dalej na błonia Stadionu Narodowego. A więc do Parku Skaryszewskiego Marsz Niepodległości w 2021 roku, ani nigdy wcześniej, ani nigdy później nie zmierzał i nigdy tam uczestnicy Marszu Niepodległości nie byli. Oczywiście wojewoda wykorzystał ten fakt, stwierdził, że w tamtym roku nie było Marszu Niepodległości jako takiego. Stowarzyszenie Marsz Niepodległości nie organizowało w każdym razie tego zgromadzenia publicznego, tylko organizatorem, zdaniem wojewody, był Urząd do Spraw. Kombatantów i osób represjonowanych. Dla zrozumienia tej pełnej historii też jest istotne to, że rok później, czyli w 2022 roku, Sąd Najwyższy uchylił te postanowienia Sądu Okręgowego i Sądu Apelacyjnego, o których przed chwilą opowiadałem, z 2021 roku i przywrócił do obrotu prawnego decyzję wojewody. Na podstawie tej decyzji mogliśmy jeszcze organizować e, marsze w 2022 i w 2023. E, I e, mało tego, Sąd Najwyższy stwierdził, uzasadniając e, uchylenie e, tych postanowień sądów, że prezydent Warszawy, Rafał Trzaskowski, w ogóle nie miał legitymacji do tego, żeby złożyć odwołanie od decyzji wojewody. A więc przekroczył w pewien sposób swoje uprawnienia, wyszedł poza swoje kompetencje, czym doprowadził do trudnej prawnej sytuacji stowarzyszenia jako, jako podmiotu prawnego, a dzisiaj wojewoda na to się powołuje. Zresztą, Wojewoda w toku tego postępowania wystąpił o opinię właśnie do prezydenta Warszawy oraz do policji. Obydwa podmioty oczywiście wskazały, że organizatorem był Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Co ciekawe, po uzyskaniu tych opinii wojewoda nie zwrócił się z prośbą o taką o podobną opinię właśnie do urzędu do spraw Kombatantów i osób represjonowanych. To zrobiliśmy dopiero my, jako stowarzyszenie i uzyskaliśmy odpowiedź, że urząd był tylko i wyłącznie organizatorem właśnie uroczystości państwowych, które polegały na złożeniu tych kwiatów w dwóch miejscach i przejściu z punktu A do punktu B, ale nie, nie był organizatorem marszu niepodległości. To niestety nie zostało już wzięte, wzięte pod uwagę. W pierwszej instancji udało nam się tutaj uzyskać zrozumienie po stronie sądu. Sąd wskazywał, że wojewoda powinien zbadać w ogóle, ustalając stan faktyczny, z jakich przyczyn Stowarzyszenie Marcz Niepodległości, zdaniem wojewody, nie organizowało marszu niepodległości w 2021 roku i czy zorganizowałoby ten marsz, gdyby nie działanie prezydenta i że nie można pomijać w tym wszystkim właśnie postanowienia Sądu Najwyższego z 2022 roku. Sąd apelacyjny jednak to postanowienie uchylił, także jesteśmy w miejscu takim, że obecnie rzeczywiście marsz niepodległości nie ma statusu zgromadzenia cyklicznego. Natomiast oczywiście mamy kilka jeszcze pomysłów, o których nie chcę póki co szeroko mówić. Kilka pomysłów na to, aby odpowiednio zabezpieczyć możliwość organizowania zgromadzenia przez Stowarzyszenie Marsz Niepodległości 11 listopada 2024 roku. Niezależnie od powodzenia oczywiście tych wszystkich naszych pomysłów, Marsz Niepodległości jestem przekonany, przejdzie ulicami Warszawy, zawsze przychodził. Niezależnie od tego, kto próbował rzucać kłody pod nogi, to Marsz Niepodległości i tak przechodził, i tak będzie, jestem przekonany również i w tym roku. Jest niesamowite, że twierdzi się, że Urząd Kombatantów i osób represjonowanych był organizatorem, chociaż sam ten urząd twierdzi, że nie był, więc to chyba pokazuje no, poziom jednak nie najlepszej woli ze strony, ze strony osób, które, które takie uzasadnienia przygotowują. Czy jest realne ryzyko, że ktoś inny spróbuje tego samego dnia w tym samym czasie zorganizować na tym samej trasie jakieś inne zgromadzenie? No bo jak rozumiem to instytucja zgromadzenia cyklicznego miała służyć właśnie temu, żeby organizacje, które regularnie w konkretnym miejscu i w konkretnym czasie coś robią, po prostu miały jakby pierwszeństwo. No tak, taka, takie ryzyko oczywiście jest, natomiast no, jesteśmy na to przygotowani, liczymy się z tym, w takiej obecnej sytuacji się, Znaleźliśmy, natomiast no, będziemy robić wszystko i będziemy walczyć o to, żeby być tymi właśnie pierwszymi, którzy zarejestrują zgromadzenie publiczne na tej trasie. Na pewno będziemy też oczywiście rozważać alternatywne trasy w takiej sytuacji. No, sytuacja, w której nie tylko stowarzyszenie w tym momencie się znalazło, ale powiedziałbym i cała Warszawa niestety prowadzi do chaosu w dniu 11 listopada. Status cykliczności wprowadza pewnego rodzaju porządek, bezpieczeństwo, pewnego rodzaju przewidywalność, to o czym wcześniej mówiłem. Obecnie natomiast na miesiąc przed 11 listopada, nie będzie wiadomo, kto i gdzie zorganizuje jakie zgromadzenie. Tych zgromadzeń, tych zgłoszeń będą na pewno setki w takim wypadku. Ustalenie przez urzędników, kto zgłosił zgromadzenie publiczne jako pierwszy, kiedy to zgłoszenie wpłynęło do urzędu jako pierwszy, też pewnie będzie nie lada wyzwaniem. Także Moim zdaniem, w mojej ocenie wojewoda swoją nieodpowiedzialną decyzją doprowadził do takiego ryzyka, że będzie 11 listopada w Warszawie znowu chaos, będzie nieporządek, ludzie będą zdezorientowani i służby też będą zdez zdezorientowane. Dokładnie na, na miesiąc, ponieważ jak rozumiem, w przypadku zwykłych zgromadzeń to jest miesięczne wyprzedzenie, z jakim się je zgłasza. Tak, tak, tak. tak Skłoszenie zgromadzenia publicznego dokonuje się na 30 dni przed planowanym terminem zgromadzenia. Jasne, tak doprecyzowuję, żeby, żeby nasi widzowie mieli, mieli jasność. Czy z, perspektywy, czy z perspektywy czasu ta decyzja z XXI. roku, wówczas, żeby Urząd Kombatantów nadawał nadał marszowi, wtedy próbował nadawać marszowi alternatywnemu swojemu charakter państwowy, czy to jest coś, co wtedy chciał jakby. Uważa, że była wtedy dobra wola, żeby uratować po prostu te, ten marsz wobec działań prezydenta miasta? Czy jednak była to jakaś próba przejęcia tego, tej uroczystości, która dzisiaj odbija się czkawką, ponieważ jest pretekstem? I też, czy, czy gdyby tej sprawy nie było, to Twoim zdaniem i tak można by jakiś pretekst znaleźć, żeby, żeby tej cykliczności nie, nie nadawać marszowi? No, gdyby tej sprawy nie było, oczywiście byłoby trudniej. Natomiast jestem przekonany, że tak jak profesor Bodnar szuka podstawy prawnej, żeby podejmować działania w różnych instytucjach, takie jak prokuratura czy, czy wymiar sprawiedliwości, tak Wojewoda pewnie szukałby podstawy prawnej do tego, żeby. żeby ograniczyć marsz niepodległości, czy zablokować marsz niepodległości, dlatego że no wiemy, że w platformie obywatelskiej to zgromadzenie, to świętowanie w dniu 11 listopada jest po prostu nie w smak. Pamiętamy lata 2010-2014, kiedy uczestników marszu niepodległości zatrzymywano jeszcze na trasach do Warszawy, legitymowano wszystkich, jak leci. Sprawdzano bagaże, traktowano jak największych przestępców, podejrzanych o najgorsze przestępstwa, a na samym marszu oczywiście też przypadkowych ludzi zupełnie pałowano, strzelano z broni gładkolufowej. My to wszystko oczywiście pamiętamy, więc obawiamy się, że ten czas rzeczywiście może. Może wrócić, ale zawsze też tego rodzaju działania ze strony władzy sprawiały tylko, że marsz niepodległości był większy, że coraz więcej ludzi przyjeżdżało, uczestniczyło w tym marszu właśnie z tego powodu, że czuli, że czegoś im się zakazuje. Polak ma przekorną duszę, więc jeżeli czegoś mu się zakazuje, a zwłaszcza świętowania niepodległości, miłości do ojczyzny, to tym bardziej jest chętny oczywiście dać temu wyraz. Nie wiem oczywiście, jakie przyświecały intencje w pełni w 2021 roku obozowi ówczesnej władzy. No, faktem jest oczywiście, że my w 2022 i 2023 bezsprzecznie byliśmy organizatorem w dalszej mierze. Więc wydaje mi się, że tutaj akurat nie chodziło o, nie chodziło o przejęcie. Choć oczywiście my wtedy też na bieżąco, kiedy to się działo, takiej pewności nie mogliśmy mieć i też taką ewentualność braliśmy pod uwagę, że takie mogą być intencje. Jasne. No to, to prawda, że Polak ma przekorną duszę i to też będzie ciekawe, żeby obserwować, czy ten zakaz i w ogóle cała sytuacja. Jeżeli tego typu działania, jeżeli tego typu wydarzenia, jak masz niepodległości, będą przez nowy rząd kontestowane, zwalczane, no to na pewno będzie to, będzie to wielu wielu ludziom o sympatiach patriotycznych. Będzie ich to bolało i będzie ich to właśnie motywowało do tego, żeby, żeby działać, działać przekornie. Na koniec chciałem zapytać, co w tej sytuacji. Można zrobić i co, jeżeli ktoś jest zaniepokojony tą sytuacją, i szerzej, co, co planujecie? Czy macie jako stowarzyszenie jakieś plany na wydarzenia, w które można się włączyć, lub działania, w które można się włączyć, żeby pomóc między dniem dzisiejszym a 11 listopada? Uruchomiliśmy zbiórkę podpisów pod petycją do Wojewody, dlatego że Wojewoda ma możliwość zmiany swojej decyzji. Zgodnie z przepisami Kodeksu Postępowania Administracyjnego ma takie prawo, więc uruchomiliśmy taką petycję. Zbieramy podpisy, które można złożyć na stronie cyklicznymarsz.pl. Bardzo zachęcam. Do tego, żeby tę stronę odwiedzić, żeby tam złożyć swój podpis. I oczywiście no, nie wierzymy w pełni w to, że to odniesie skutek, ale taki nacisk społeczny też jest istotny, żeby Wojewoda zobaczył, jak wielu ludzi z tą decyzją polityczną się nie zgadza, bo to jest decyzja polityczna, zresztą Wojewoda wypowiadał się jeszcze przed wydaniem tej decyzji negatywnie na temat tego wniosku przez nas złożonego. Więc zachęcam do tego. Nie chcę mówić szerzej o takich działaniach prawnych, które jeszcze mamy na stole, że tak to ujmę, dlatego że one potrzebują troszeczkę czasu i rozmów też z odpowiednimi. Osobami czy podmiotami. Nie chcę więc uprzedzać faktów, natomiast, tak jak widzisz, Marsz Niepodległości, chociaż odbywa się tylko raz w roku, 11 listopada, przez kilka godzin. To my rzeczywiście zajmujemy się tym wydarzeniem przez cały rok i przez cały rok do tego skrupulatnie się przygotowujemy. Można się oczywiście rozwodzić nad, nad tymi dwoma postanowieniami: jednym dla nas przychylnym, drugim mniej czy, czy wprost nieprzychylnym. Zachęcam wszystkich zainteresowanych, na pewno żeby zapoznać się właśnie ze szczegółowym opisem sprawy na stronie ordojuris.pl tam państwo odnajdą artykuł na ten temat gdzie opisujemy szczegółowo krok po kroku ten tygodniowy proces no, i też przy tej okazji kieruję podziękowania do, do, do przyjaciół z Ordo-Juris, do prawników, którzy pomagali nam w tej batalii prawnej. Także tutaj duże upłony również w ich stronę. Jasne. Bardzo dziękuję moim i Państwa gościem. Był Bartosz Malewski, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Bardzo dziękuję za Twój czas. Dziękuję bardzo. I zachęcam również do wsparcia Nowego Ładu. Tego typu materiały możemy przygotowywać dzięki naszym darczyńcom. Bardzo serdecznie dziękuję Wam wszystkim za każdą słówkę, którą decydujecie się przeznaczyć na naszą pracę.